Witajcie z tej strony Laska Gaming, a to jest wasz ulubiony show w internetach, czyli Zagubiony w internetach, a to jest... Przepraszam za jakość wideo w tym filmie, ale no, mój stary mikrofon się zepsuł, na nowy jeszcze czekam, a chciałem nagrać ten odcinek, tak więc no przepraszam za tą jakość w audio. Następna będzie o wiele, wiele lepsza, a teraz musimy przeżyć z tą, a to jest poruszająca, w tym odcinku chciałbym wam przedstawić poruszającą historię, poruszającą historię zawierającą bardzo wiele tematów poważnych, twistów fabularnych, dramato, thriller, horroro, przygodową komedię, która doprowadzi was do łez ze śmiechu, do łez ze smutku, do łez z dramatu. No i jest po prostu niesamowitą historią na temat słoiku do majonezu w grze My Name Is Mayo, gdzie po prostu klikamy na majonez. I oczywiście mamy nowe achievementy, bo po to jest ta gra. Uderzyłeś majonez 20 razy. I ta gra po prostu polega na tym życiu słoika majonezu. 50 razy uderzyliśmy. Jak widzimy, jest bardzo rozbudowana. O, tutaj no, Red Bacony. Hit Mayo 75 times. I tutaj oczywiście możemy sobie zatrzymać. Możemy sobie zobaczyć, jakie już achievementy zdobyliśmy. Mamy właśnie 120 hitów. Tutaj hity mamy. Możemy wyłączyć muzyczkę. Oczywiście nie chcemy tego robić, bo muzyczka jest świetna i właśnie to czuje słoik majonezu. Tutaj o, kolejny widzimy Young Boy Achievement. Oh boy, oh boy, young boy. When I was a young kid. O, select this achievement to start story. O, tu są nawet historie, widzicie? A, możemy ubierać nas majonez w różne stroje, widzicie? Tu jest nawet taki element Simsów. Dobra, nabijemy sobie kilka achievementów. Tutaj When I was a young kid i wtedy nasz majonez ma taką czapeczkę, taką słodziutką czapeczkę. Widzicie, tutaj kolejne ubranka dla naszego majonezu. Mamy wybraną When I was a young kid. Tutaj mamy I will tell you something important, czyli powiem wam coś bardzo ważnego na temat życia. Co nam, panie majonezie, powiesz na temat życia? Czemu to? Nic nam nie powiedział ciekawego. Okej, mamy random facts. Każdego dnia, każdego roku około 8% atomów w twoim ciele są wymieniane. Widzicie, jakie... No ta gra nie tylko bawi, ale i też uczy. Bo może nie wiedzieliście. Ja na przykład nie wiedziałem o tym, że jest taki fakt naukowy. A teraz się dowiedziałem, widzicie. Dowiedziałem się o grze o klikaniu majonezu. Czy szkoła cię tego nauczy? Prawdopodobnie tak, jeżeli uważasz na niej. Ale lepiej oczywiście uczyć się od majonezu. Dobra, kolejny achievement. Get her around and it's spin a John you won't believe. Co nam to da? Oczywiście taki motek wełny. Ja tutaj mam oczywiście haksy, bo jak kliknę na myszce, widzicie, to jest specjalna myszka kupiona do specjalnie tej gry. Bo widzicie, <clears throat> ona tutaj zmienia kolorki. I jeżeli mamy czerwony kolorek, to klika raz. Jeżeli mamy zielony kolorek, to klika dwa razy na jednym kliknięciu. A jeżeli mamy pomarańczowy kolorek, to oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, klika trzy razy za jednym kliknięciem, więc ta myszka została stworzona po prostu do tej gry. Po prostu do tej gry została stworzona ta myszka. Ale tutaj mamy kolejne właśnie achievementy. But when I wear my Geopal bikini, I feel like going wild. Czyli kiedy noszę moje bikini w lamparcie ciapki, czuję, jak budzi się we mnie zwierzę. Tutaj mamy nowy achievement. I wanted be to a rockstar, czyli chciałam być gwiazdą rocka. Tutaj kolejny achievement. Życie jest jak pudełko czekoladek. To była deszczowa noc i padało kotami i psami. Czyli widzicie, padają koty i psy. Tak samo jak na tym achievemencie. Czy to jest niesamowite? Po prostu to jest niesamowite, proszę Państwa, to jest niesamowite. Jak tutaj te gry na Steamie naprawdę to jakość, to można pozazdrościć. No, konsole mogą nam pozazdrościć tej jakości tych gier po prostu. Zobaczymy, czy możemy ubrać te lamparcie bikini. Oczywiście, moje małe zboczuszki. Mamy tutaj lamparcie bikini. Mamy tutaj kolejny achievement, a my sobie nabijemy ich troszeczkę może. Tak. Nie martwcie się, ta myszka jest specjalnie przeznaczona do napierdzielania tego. Więc powiedzmy, nabijemy sobie kilka tych achievementów i o, widzicie, nabiliśmy sobie i patrzymy. I wanna be to a rockstar, czyli chciałam być gwiazdą rocka i mamy taką gitarkę, proszę Państwa, gitarkę. Kolejny achievement. Kolejny. Randomowy fakt.
Dietetyczna cola została wymyślona w 1982 roku. I czy ty to wiedziałeś? Może to wiedziałeś. Może jesteś ekspertem od historii dietetycznej coli. Ja tego nie wiedziałem. Tak więc mogłem się dowiedzieć coś na temat dietetycznej coli. Jeżeli w to klikniemy, oczywiście nic nie mamy, bo ten achievement nie odpowiada za strój. Ale tutaj mamy... Oh boy, oh boy, oh boy. Kiedy budzi się we mnie zwierzę, czyli czuję się dziko, robię szalone rzeczy. I co? Nasz majonez <laughs> jest topless. Nasz majonez jest topless. To działa na wyobraźnię, proszę Państwa. To działa na wyobraźnię jak nic innego. Dobrze, nabijmy sobie 1000 tych kliknięć i wtedy zobaczymy, jakie wspaniałe achievementy kryją się za... Oh boy! To się robi coraz bardziej seksualne. Jakbym był amerykańskim streamerem, to znaczy youtuberem, to bym powiedział it's gone sexual. Randomowy fakt numer 500. Stressed is desert powiedzianym od tyłu. <laughs> No rzeczywiście. Dobrze. Randomowy fakt 550. W antycznym Rzymie it was considered, uważano za znak, że to dziecko będzie przywódcą, jeżeli urodziło się z pokrzywionym crooked noskiem. Widzicie, ja tego nie wiedziałem. Pewnie wy może pewnie wiedzieliście, ale ja tego nie wiedziałem. Ja się tutaj uczę naprawdę, naprawdę dużo przydatnych rzeczy. Myślę, że taką maksymę bawi, uczy, która często jest nad wyraz wykorzystywana w grach. Tutaj ta gra spełnia co do joty. Co do joty spełnia tą maksymę. Myślę, że dobijemy sobie tutaj do 1000 kliknięć w majonez i zobaczymy, co się kryje za tysięcznym kliknięciem na nasz przemajonezowy majonez. Oczywiście już nic się nie stało, ale mamy nowe achievementy. Oh boy, I feel horny. Oh boy. Oh boy, oh boy, oh boy. No tutaj widzę coś inne. Jakieś moi koledzy ze Steama chcą podglądnąć po prostu. O Jezu, co tu się dzieje? W co ja gram? Ale... O, a tutaj mam... Okej, musiałem na chwilę przerwać, bo mi się włączył stream. A ja nie chcę, żeby mi ktoś przeszkadzał w takim frywolnym majonezieniu, jakbym to powiedział. Tutaj chyba mamy jeszcze jakieś nowe achievementy, widzicie? Ja tutaj dość intensywnie klikam w tę myszkę. Oczywiście nie bójcie się, nie rozwalę jej, tylko tak po prostu trzeba tutaj czasami se kliknąć, nie? W myszkę. Randomowa opinia numer 700. Klub 700.
Był bardzo randomowym show w telewizji. Czy nie mamy innych jakichś achievementów? No nie. Okej, czyli poklikamy sobie, aż uzyskamy kolejne achievementy. Okej, właśnie uzyskałem kolejny achievement i on jest też zboczony. <laughs> On jest też taki, wiecie, taki jak lubimy. Taki achievemencik, tutaj sobie patrzę. Mam sekret, który ukrywam przed wszystkimi. To jest moja fantazja. A jaka to fantazja? Uff. Normalnie muszę się napić wody mineralnej, bo zrobiło się gorąco tutaj. To majonez w stroju banana. Oh boy, oh boy, oh boy. Czy to nie działa na zmysły? Czy to nie działa na wasze wyobraźnię? Majonez w stroju banana. Kto by pomyślał, że takie rzeczy mogą być w grach wideo? Jeżeli ktoś nie powie mi, jeżeli ktoś mi powie, znaczy się, że to nie jest sexy, to ja nie wiem, co on uważa za sexy. Dla wszystkich tych, którym nie lubią bananów, wolą takie bardziej polskie warzywa, tudzież owoce. Mam dla nich coś specjalnego. To strój ziemniaka. Chciałoby się rzec, dlaczego nie strój cebuli, prawda? Dlaczego nie strój naszego polskiego mango, czyli cebularza, proszę Państwa. To na mnie tak nie działa jak banan. Może mam jakieś zagraniczne geny, ale dalej jest to pretty sexy. Ale zdobyliśmy jeszcze jeden. Tutaj gdzieś jeszcze jeden. To jest. Randomowy fakt numer 1000, numer 1500. Każdy człowiek spędza połowę... Każdy człowiek spędza połowę godziny jako pojedyncza komórka. To chyba taki naukowy fakt, nie? Taki jeszcze z okresu... Aj, przepraszam, muszę ubrać może bananowi strój zimioka. Taki naukowy fakt, który no, możecie tam zabłysnąć, nie? O. Którym możecie zabłysnąć przed znajomymi. Myślę, że to są takie przydatne fakty. Dobra. Okej. To nie jest sexy, ale może to cię podniesie na duchu. Cat soup.
Możliwe, coś może w tym być takiego, wiecie, intrygującego, że tak powiem. Ale na razie zobaczmy kolejne achievementy. Oczywiście nie przejdziemy tej gry teraz. Troszeczkę zostawimy sobie na później, jeżeli oczywiście będziecie tylko chcieli znowu ze mną zanurzyć swoje paluszki w majonezie. Oczywiście klikając na niego. Bardzo wiele razy, widzicie, już to zaraz dojdę do 2000 kliknięć w majonez. I myślę, że odkryjemy sobie jeszcze jakieś 2-3 achievementy i zostawimy sobie resztę <laughs> na potem. Oh yeah! Czyli Red Cheetah. Ketchup Cheetah? To jest to, czego chcesz? Uuu. Czyli teraz mamy inny majonez, który ma po prostu inne stroje. Widzicie, tu jest wiele odmian majonezu. A myślę, że takich odmian majonezu w Polsce raczej ciężko szukać, że tak powiem, staropolskim przysłowiem. Ze świecą można by ich szukać. Tak się mówi. Ale zobaczymy, jakie dalej wspaniałości i pyszności na nas czekają po prostu za kolejnymi achievementami. Okej, zdobyliśmy nowy achievement, tylko że ja się tutaj zastanawiam, jak zdobyć te achievementy tutaj, proszę Państwa, bo to nie jest tylko o klikanie chodzi. Viva la Rock. Uderz to 23 z 50 czasów, ale w co? Tutaj mamy Hit follow the line. Czyli musimy uderzyć odpowiednie jakieś chyba miejsca, tak mi się wydaje. Tutaj spojrzymy jeszcze. Fairy Rain, czyli podczas deszczu na przykład klikamy na deszcz, chyba musimy kliknąć odpowiednią ilość razy. Tak, dokładnie tak. Czyli widzicie, te achievementy tutaj wbrew pozorom nie są takie kubkowate, takie bez pomyślunku, tylko one mają pewną linię, powiedzmy, nawet, no może nie fabularną, nie? No ale taką mają linię, powiedzmy, że coś trzeba się wysilić. Więc myślę, że na tym zakończymy nasz, <laughs> taką małą siateczkę. Myślę, że na tym zakończymy nasz odcinek z My Name is Mayo, Mayo Mayo. I jeżeli chcecie kolejny odcinek z odkrywania niesamowitych meandrów historii naszego majonezu, dajcie komentarz, dajcie łapkę w górę i pokażcie, że chcecie. Pokażcie, że chcecie zobaczyć jeszcze tego majoneza. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie i polecajcie znajomym, jeżeli podobał ci się ten film z serii Zagubiony w internetach, to oczywiście Zobacz inne odcinki Zagubionego w Internetach. Playlista jest w deskrypcji, czyli w opisie na dole i tutaj w karcie po boku. A ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.
Ale się skurwiło. Co to się stanęło? The Marcel Prounce, to nie jest to. Ale śmieszne.